Dzieci, ostatni rząd stać prosto, proszę.
Jestem Mikołaj. Mam bardzo fajne życie i nie chcę, żeby się zmieniło.
Jedź prosto, prosto.
A to są moi rodzice.
Jedź prosto. No jedź, no jedź, no jedź, no jedź, no jedź.
Daj jedź, sam sobie jedź! Przez ciebie wszystko mi się myli.
Rodzice często się kłócą.
Nie żeń się, chłopcze.
Tak, tato. Tata kłóci się też ze swoim szefem.
Ja w sprawie tej podwyżki.
Pomówimy o tym później.
I to denerwuje mamę.
I dajesz mu się wykorzystywać.
Dobra, rzucę to wszystko w diabły. Zadowolona? Mikołaj, będziemy mieszkać w namiocie.
Ale super! Ale któregoś dnia rodzice zaczęli się jakoś dziwnie zachowywać. <gasps> Będę miał braciszka!
A duży jest taki bobas?
Taki mniej więcej.
To już po twoich zabawkach.
I w ogóle już po tobie.
Kto mi opowie historię Tomcia Palucha? Ananiasz?
Był to najmłodszy syn w rodzinie drwali, którzy chcieli swoje dzieci porzucić w lesie.
A może byśmy tak w najbliższy weekend skoczyli do lasu, he?
Popodlizuj się.
Mama zobaczy, jaki jesteś fajny i może cię nie porzuci. No to starałem się być bardzo, bardzo grzeczny.
Naprawdę piękny kwiatek, kochanie.
Ale to nie wystarczyło.
A jutro pojedziemy na spacerek po lesie, wiesz?
I wtedy dopiero się zaczęło.
Mikołaj, co ty robisz? Otwórz. Otwieraj natychmiast, słyszysz? Otwieraj mi to rzecz do diabła!
Co to ma znaczyć? Dwójkami macie iść, mówię!
Siadać! Wstajemy.
Siadać.
Kaszlij.
Cisza!
Ej, wy nic panie, wracać mnie to!
Mikołajek. Film na podstawie książek o przygodach Mikołajka. W kinach od 4 grudnia.